Można powiedzieć, że w Niemczech święta wielkanocne rozpoczynają się wcześniej niż w Polsce. W całych Niemczech Wielki Piątek jest dniem wolnym od pracy i dniem wyciszenia. W niemal wszystkich landach zabronione jest w ten dzień urządzanie imprez, no oprócz Bremy i Berlina, gdzie wieczorem w piątek zakaz ten już przestaje obowiązywać. Za to Wielka Sobota to znów normalny dzień pracy, a sklepy otwarte są jak w każdą inną sobotę. Święcenie pokarmów w ten dzień kultywowane jest tylko w Bawarii na południu Niemiec, no czy oczywiście w polskich kościołach w Niemczech. W niemieckich kościołach w ten dzień wieczorem rozpalane są ogniska, a wierni zapalają od nich świece, które powinny palić się w domu przez całe święta. No, w Niemczech trudno wyobrazić sobie Wielkanoc bez chowania i szukania gotowanych jajek. Wielkanocny zajączek, jak mówi legenda, ukrywa je w nowszej wersji wraz z niewielkimi słodyczami w domowych ogródkach, ale i miejskich parkach. A co dziecko znajdzie, no to już jego. Dorośli za to mogą dołączyć do walki na jajka podczas niedzielnego śniadania. Domownicy, zanim zjedzą jajka, uderzają jajkami w ten sposób, aby jajko drugiej osoby pękło. I tak do ostatniej pisanki i wygrywa ten, którego jajko nie zostanie uszkodzone. Tradycyjne wielkanocne potrawy w Niemczech są podobne jak w Polsce. Pasztety, wędliny, jajka i wypieki. Ale jak się dowiedzieliśmy, Niemcy w Wielkanoc też chętnie zaglądają do polskich sklepów w Berlinie. I o co szczególnie pytają?
O żurek, o zakwas i kiełbasę. Albo nasza polska surowa wędzona, albo biała. Jak już próbują, ale też można spróbować na miejscu. Jak chcą coś spróbować i nie znają, nie wiedzą, co to jest, to zawsze mogą ukroić kawałeczek plasterek szynki czy kawałek kiełbasy, to i przeważnie wracają. Już mają swoje nazwy szynek, które zawsze kupują, nie?
Jajka, tyle że sztuczne, zdobią też już przed świętami drzewa. Jak mawiają Niemcy, to taka wielkanocna choinka. Jajka ze szkła, papieru czy plastiku zawieszane są na gałęziach, ozdabianych dodatkowo kolorowymi wstążkami. Dekorowane są też całe ulice, tak jak tu w Berlinie, no niejednokrotnie też w trochę mniej tradycyjny sposób. A ci, którzy nie mają ogrodu, muszą zadowolić się wielkanocnym bukietem, pękiem wiosennych gałęzi drzew, które ozdabia się w ten sam sposób jak te drzewka właśnie. Najbardziej widowiskowym wielkanocnym zwyczajem są tak zwane procesje konne, czyli tak zwane Osterreiten. Zwyczaj ten najpopularniejszy jest na Łużycach, regionie obejmującym część Saksonii i Brandenburgii oraz w miasteczku Traunstein w Bawarii. To dzieje się w wielkanocny poniedziałek. No, co ciekawe, w Niemczech dzieci piszą listy do zajączka i mogą je wysyłać pocztą, a potem czekają na odpowiedź. Wielkanocna poczta zająca i jego pomocników znajduje się w miejscowości Ostereierstadt w Dolnej Saksonii. W zeszłym roku zając o imieniu Hani dostał 70 tysięcy listów dzieci z całego świata, także z Polski.